Hejka, tutaj I Love Horses. Dzisiaj nagrywamy vloga ze stajni. Będzie też tam moja koleżanka, a najpierw to pokażę Wam mój outfit na dziś. To tak o. Szare spodnie, zielone skiety, koszulka szara i taka bluza granatowa. I dzisiaj będę pierwszy raz na tych dużych koniach. Oby, bo pani mówiła, że będziemy mogli już na tych dużych, więc oby, żebym mogła. <clears throat> Żeby to nie było jednak tak, że nie możemy. Więc ben, możliwe, że będą skoki, ale nie wiem. Na, mi, na, na obrazku będzie pokazane, czy będę skakać, czy nie. Że po prostu jak skaczę na koniu jakimś, to będzie pokazane. Więc widzimy się w stajni. No, nawet w jeździe. Ale jeździe autem dopiero. Hejo, już jestem w stajni. Y, jest ze mną koleżanka
Heja! <laughs>
Daria, którą słyszeliście już na kilku filmach. I teraz y, czekamy na naszą godzinę i będziemy jeździć.
A która jest w ogóle godzina?
Y, weź sprawdź, bo ja nie mogę. No, więc teraz czekamy sobie.
Jest dziesiąta osiem.
Dziesiąta osiem jest, a my mamy o dziesiątej trzydzieści. Więc będzie...
Ej, nie, pani to w sumie ogra- ogrodziła całkiem. Żeby one chyba tego nie mają ruszać tam.
No. I zaraz no będzie pokazane, jak będziemy czyścić konisie. Więc bye. Będziemy sobie skakać.
Jak coś, coś się klikło, to dlatego nagrywane u Darii jest tak ciemno, więc nie zwracajcie uwagi, bo i tak nie ma, nie jest tak ciemno, tylko po prostu coś się włączyło.
Jeździmy po skokach już.
Ja myślałam, że pani mi...
Z Chromusiem.
Weź mnie też pokaż.
No widać się.
Hejo. Ej, ja myślałam, że mi...
Sobie teraz tempujemy.
Ej, Angela. Ja myślałam, że pani mi na początku na ścieżce postawi to.
Hm.
Żeby na...
Daria od razu miała na... Yy, też skakała krzyżaczkę. Pa- nawet nie wiedziała, bo... Nawet jeszcze nie skakała. E. No, dobra.
Ej, to jak będę na obozie, to będę skakać też.
No.
Ej, gituwa.
I, ja większość z galopu.
Nie no, ja będę musiała do mamy zadzwonić i do taty, dobra.
Mm. Daria skakała z kusa.
Co to było?
Ty z kusa, co nie?
Yy, z kłusa i z galopa, bo mi przed przeszkodą zagalopował i skoczył.
No. Raz mi Chromuś stanął w miejscu, stanął przed przeszkodą. I no.
Z kłusa jechałaś, a nie z galopu, z galopu ci lepiej szło.
Wiem, właśnie mi...
Mi chyba bardziej z kłusa, bo mi raz zagalopował i skoczył.
Zawiedzim. Takiego.
Czyli ty go dzisiaj bierzesz tego tu. Ej, to jak ten skończysz jazdę, to daj mu dwie marchewy od siebie i ode mnie.
Ja chcę takiego.
Okej?
Takiego skakaliśmy sobie. A teraz jeździmy.
Pokaż mnie. Daj.
A tam jest taki źreb- źrebaczek.
Libero.
Ty. I nam. Jeździmy, za rok będę dosiadać yy, konika.
No ja będę, nie będę robić tak.
Ale mi chodzi dosiadać libera będę.
A.
Za rok. Będę sobie dosiadać.
A kto będzie? No, chyba ktoś będzie też na chromie, bo tam jeszcze dziewczynka jest.
Mm. Ej, bo ja bym chciała znowu chroma.
A ja Karmelka.
To dobra, to na razie bierze, ja biorę chroma, bo ja chcę na nim poskakać.
Ja się na Karmelku.
Bo na nim będę sobie na chromusiu skakać.
No, w następną sobotę powiem pani, że chcę Karmelka, bo on jest przecudowny, jakie płocho.
Czekaj. O, tutaj chromuś.
To jest super.
Dzisiaj nie spadłam. Już, ale zaliczonych mam już dziewięć gleb wszystkich.
Ej, czaisz? Jak tu mi przeskoczył i pojechał tamtym?
Daria zero gleb ma zaliczonych, ja mam z dziewięć już. Nie jeździliśmy na tych dużych, bo one są, pani, no, pani powiedziała, że na razie, no, że będziemy jeździć, ale nie, nie teraz, bo one są silniejsze i też są bardziej, ostatnio podobno y, źle się zachowywały i po prostu dla naszego bezpieczeństwa.
Nie, to może nie.
Dzisiaj nie wsiadaliśmy, więc dostałam moje, mojego ulubionego konia. Konika polskiego. To jest mój ulubiony konik.
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen.
Ja wróciłam już niedawno, ale yy, no to już koniec na dziś. Myślę, że wam się podobało. Mi w ogóle lepiej z galopu szło niż z kłusa, bo lepiej mi było się wybić i w ogóle. Więc to koniec, więc... <laughs> Kolejne więc. Papatki! Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję tam na dole. <laughs> I subskrypcję tam na dole. Bye!